To jest taki szeroki temat, mam nadzieję, że jakoś wybrniemy z tego. Przede wszystkim chciałam bardzo podziękować za to zaproszenie. Jest mi naprawdę niezwykle miło, że mogłam się tutaj pojawić po 8, 9 już latach w tych murach szkolnych. Liceum wspominam bardzo dobrze, jako taki właśnie dobry czas, który pozwolił właśnie nabrać umiejętności czy jakichś takich doświadczeń, które przydawały się później, w późniejszym życiu i na studiach. Tak jak pan Karol wspomniał, matura była w 2014 roku, zaczęcie liceum to był 2011 rok. Oczywiście to był ten system trzyletniego liceum i trzyletniego gimnazjum. Ja rozszerzałam na początku właśnie biologię i chemię, kierowana właśnie takim przeświadczeniem, że to są jedyne takie słuszne fakultety, takie, które gwarantują później najlepsze studia i pracę. W czasie toku liceum moje preferencje powoli się zmieniały w stronę właśnie historii sztuki, w stronę języka polskiego i ostatecznie to właśnie stało się Głównym fakultetem, w końcu zdawałam na maturze historię sztuki, rozszerzoną polski i angielski, rozszerzony. No i z tym później, z tego też wyniknęła moja późniejsza rekrutacja na studia. Jeśli chodzi o samo liceum, no to wspomnienia bardzo dobre. Nie byłam może wybitnym uczniem, ale też nie było jakichś większych być może problemów w nauce. Z takich wspomnień, oprócz wspomnianej już studniówki, która była faktycznie wspaniałym wydarzeniem, to teraz sobie przypominam dwudziestolecie właśnie liceum, które mieliśmy, nie wiem, czy pan Karol już wtedy pracował.
Tak.
Tak, już tak. Które mieliśmy na auli Uniwersytetu Pedagogicznego, które wiązało się z wydaniem takiego małego tomiku poezji czy opowiadań, jakie my, uczniowie, pisaliśmy. Takie, teraz mogę powiedzieć, że takie grafomańskie teksty nastoletnich osób. Natomiast ilustrował to pan Stanisław Kudas, scenograf, który wtedy był gościem właśnie tego wydarzenia, również jako absolwent szkoły. Pan Kudas zajmuje się scenografią w piwnicy pod Baranami i teraz mam taką interpretację, już tak wtórnie po latach, że być może to wydarzenie zasiało jakiś taki grunt do tego, że w ogóle dowiedziałam się przede wszystkim, że istnieje taki zawód jak scenograf, co nie jest takie oczywiste, przy tym, że jest to tak, no jednak niszowy kierunek i zawód, że być może to gdzieś tam się przyczyniło do późniejszych wyborów. Także z liceum to na pewno pamiętam jeszcze olimpiadę z języka polskiego, w której startowałam. Też doszłam do jakiegoś tam wyższego etapu. W którymś momencie odpadłam właśnie na gramatyce, z tego co pamiętam. Ale na pewno ta nauka, którą wyniosłam z olimpiady, bardzo mi się przydała później na studiach z historii sztuki, szczególnie jeśli chodzi o zapisy bibliograficzne, jeśli chodzi o redagowanie nawet w takim najbardziej podstawowym zakresie tekstów. Faktycznie być może dzięki temu udało mi się nie odpaść na pierwszym roku historii sztuki, gdzie właśnie bibliografia była niesamowicie restrykcyjna i najwięcej osób właśnie na tym odpadało, na bibliografii, tym przedmiocie. A ja właśnie dzięki temu, co nauczył mnie pan Janusz Waligóra, wyszłam obronną ręką. To. I jeszcze mam takie wspomnienie również z drugiej klasy liceum, gdzie startowałam w konkursie. To był też jakiś poetycki, czy właśnie na opowiadanie i też tam udało mi się zdobyć pierwszą nagrodę. Także pamiętam takie uroczyste wręczenie nagród w Teatrze Groteska. A tak to...
Ja też się podzielę takim wspomnieniem.
Ponieważ ja gromadzę różne rzeczy, no to nieważne, no znacie taką chorobę gromadzenia, że nic się nie wyrzuca. I obecna tutaj pani kiedyś namalowała mnie w sutannie. I ołówkiem to zrobiła i ja nawet sprzątałem, no to na święta raz do roku trzeba posprzątać w domu. I znalazłem ten ołówkiem narysowany portret. No niestety ten portret był malowany na lekcjach, więc nie jest to może nie najlepiej świadczy o <laughs> naszym gościu a propos pilności w tej kwestii, natomiast no, niesłychanie utalentowana. I te rysunki, które tutaj były też wspomniane, które też były wystawy, bo pani Tomalska robiła z rozmaitych okazji wystawy, no to właśnie pani Marczewska brała udział w tychże wystawach również tworząc i to bardzo, bardzo piękne i myślę, że to też jakby skłoniło do podjęcia kolejnych studiów na Akademii Sztuk Pięknych. Zaraz do tego dojdziemy. Natomiast no, w kwestii tego wyboru pierwotnego biologii i chemii, no to też być może tradycje rodzinne, prawda, jakieś zadecydowały.
Na pewno, na pewno tak.
Siostra pani Małgorzaty chodziła też tutaj do nas do szkoły, jest starsza i ona akurat rozszerzała biologię i chemię. Więc no, to był taki, no i mama też był, prawda?
Tak, tak. Mama już jest profesorem teraz.
Więc tak, no więc te skłonności rodzinne tutaj były.
Profesorem.
O tych studiach chciałem <clears throat> chwilę porozmawiać, no bo historia sztuki, mówi się o tym, że to jest kierunek elitarny, no bo nie wiem, tam chemię studiuje 180 osób, a historię sztuki, nie wiem, 20. I to są ciężkie faktycznie studia, to raz. To o to chciałbym dopytać i chciałbym dopytać o to ASP, no bo zawsze jak ktoś idzie na ASP, no to tak mówi, że musi jakiś egzamin zdawać i tak dalej, no a tu jest kierunek scenografia, to czy też trzeba taki dodatkowy egzamin zdawać, nie wiem, jakichś bohomazów, czy czegoś, czy też nie. I jak te studia wyglądały?
Trzeba z Bohomazów. Ale to może po kolei, <laughs> od tej historii sztuki.
Tak.
Od samej matury, bo tak naprawdę zdawałam właśnie tą historię sztuki na maturze, język polski, angielski i potem zarekrutowałam się na kilka kierunków na UJ, bo nie byłam przekonana jeszcze do wyboru kierunku. Pamiętam, że składałam i na edytorstwo, i na polonistykę, na filozofię i właśnie na historię sztuki. Okazało się, nie wiem czy szczęśliwie, czy nieszczęśliwie, że udało mi się dostać na wszystkie te kierunki, więc <laughs> dalej ten wybór pozostał. Ale coś właśnie, może ta elitarność, czy to, że miałam dobre wspomnienia właśnie z nauki do matury z historii sztuki zadecydowały, że właśnie zdecydowałam się na studia na historię sztuki. Faktycznie, tak jak pan Karol mówi, to są studia faktycznie wymagające takiej bardzo pamięciowej również wiedzy.
Ja osobiście bardzo dobrze wspominam, mimo że były u mnie nie przerywane urlopem, który wyniknął też z drugiego kierunku, że i te studia, zarówno pierwsze, jak i drugie, no trwały długo w latach, w sumie 8 lat chyba studiowania z tego wyszło. Miałam takie dwa wybory, albo mogła to być konserwacja zabytków, konserwacja malarstwa, albo właśnie scenografia. Jako pogranicze tych dyscyplin, takich bardziej praktycznych, użytkowych i sztuk pięknych. No i w końcu stwierdziłam, że scenografia jest być może bardziej przyszłościowa, bardziej kreacyjna niż odtwórcza. No i
No na konserwacji jest chemia.
jest chemia, ale w takim podstawowym zakresie.
Tak, tak.
Chemia mnie tam nie odstraszała, tylko może i długość trwania tych studiów, bo na konserwacji to jest 6 lat, na scenografii to jest 5. I tak stwierdziłam, że spróbuję. I okazało się to dobrym wyborem, bo w tym momencie właśnie od tej odważnej decyzji startowania na SP zaczęła się moja taka najlepsza passa w ogóle w życiu. Bo okazało się, że mimo wszystkich moich braków technicznych jakoś komisja egzaminacyjna doceniła mnie i dostałam się, pochwalę się nieskromnie, dostałam się z pierwszego miejsca na liście właśnie na SP. I co jeszcze mnie najbardziej cieszy, dostałam najwyższy wynik za malarstwo, co na Wydziale Malarskim jest <laughs> nie jest łatwo prześcignąć rasowych malarzy, także tym bardziej mnie to cieszy, że weszłam tak, zaczęłam nowy etap życia z takim przytupem.
I co trzeba było tam namalować? Bo to jest tak, że się przynosi już pracę, czy się siedzi i maluje się tam kogoś, czy...
Tak, to egzaminy są trzyetapowe na studia. Być może pandemia to trochę zmieniła, nie wiem. Ja mogę tylko powiedzieć, jak to ja zdawałam. To było tak, że najpierw była teczka, po prostu przychodziło się z pracami, tam był limit prac, były to prace zarówno malarskie, rysunkowe, szkice, no i na scenografię akurat to były projekty scenografii w formie właśnie albo małych makiet, albo wizualizacji robionych w komputerze, w programach. I to był taki pierwszy odsiew. Tam właśnie przyjeżdżali ludzie z całej Polski. Te 7 osób, bo o tym chyba jeszcze nie wspomniałam, przyjmują 7 osób w ogóle na roku, czyli 7 osób, tak.
7 osób na rok? A, to miło.
Czyli cała katedra razy 5 lat to jest, licząc jeszcze, że część osób odpada, no to to jest 20 parę osób. Cała katedra scenografii. Więc poszłam na tą teczkę, tam przeszłam, później był egzamin praktyczny. To jest ten druga część egzaminu, to trwa 3 dni, 8 godzin. Pierwszy dzień to jest rysunek, po prostu studium aktu z natury. Później jest Malarstwo martwej natury, kolejne 8 godzin, a później jest zadanie projektowe. Wydaje mi się, że malarstwo już, jakbym startowała na malarstwo, to już na tym etapie zadania się kończą. My jeszcze na tą scenografię mieliśmy zadanie projektowe do hasła czy do tekstu. Mieliśmy to właśnie wykonać w czasie, a później obronić ustnie przed komisją. A później, kiedy się przeszło właśnie ten drugi etap praktyczny, był egzamin teoretyczny, już ustny. Z takiej wiedzy losowało się pytania z trzech dyscyplin, czyli z kultury, z filmu i z teatru, coś takiego.
I jakiego rzędu, jakie to są pytania, jakiej trudności, nie wiem.
Myślę, że nie są trudne. Myślę, że nie są trudne. Mam wrażenie, że to jest takie rozeznanie, czy ktoś w ogóle się orientuje w temacie.
W sensie, kim jest Beata Kozidrak? Czy nie wiem, kim jest Malczewski?
Prędzej Malczewski niż Beata Kozidrak. Bardziej, czy może się trafić pytanie, na jakiej sztuce pani ostatnio była.
Aha, no to miłe.
Nie są takie na przykład jak na Uniwersytecie Jagiellońskim, gdzie musi być konkretne nazwisko, tylko tak bardziej jest to rozmowa mająca pokazać, czy się jest z przypadku, czy się w ogóle człowiek interesuje tematem. Katedra scenografii jest na Wydziale Malarskim, czyli przez pierwsze jesteśmy połączeni z Wydziałem Malarskim i przez pierwsze 2 lata mamy studia, tok studiów dokładnie takie jak malarze. Plus mamy swoje kierunkowe zadania, które na pierwszym roku są w takim podstawowym zakresie, czyli to się nazywa propedeutyka, takie przygotowanie do projektowania scenografii teatralnej czy filmowej. A tak to, no to mamy taki warsztat malarski przede wszystkim. Przez pierwsze 2 lata, od trzeciego roku zaczyna się same projektowe zajęcia. To jest chyba taki najtrudniejszy rok. A czwarty, piąty już jest, dopuszcza pracownię wolnego wyboru, czyli można sobie wziąć właśnie przedmioty z innych pracowni, czy nawet kierunków.